Według naszych ustaleń użytkownicy smartfonów S M S-ują równie chętnie jak posiadacze zwykłych, klasycznych telefonów komórkowych z guzikami. Czyli to znaczy, że fakt posiadania komunikatora mobilnego, jak Gtalk, jak iMessage czy, czy, czy jakikolwiek inny produkt, nie odstręcza ludzi od wysyłania S M S-ów. To jest po prostu coś, co lubią, coś, co robią, coś, co jest dla nich naturalne. S M S-y chcą otrzymywać użytkownicy niezależnie od, od wieku, niezależnie od płci. Wszystko zależy od tego, w jakim celu chcemy taką komunikację S M S wykorzystać. Jeżeli chodzi o wykorzystanie komunikacji S M S na przykład takiej marketingowej, gdzie chcemy zachęcić kogoś do odwiedzin sklepu lub strony internetowej, na przykład mamy do sprzedania czy do zaoferowania jakąś odzież, jakieś buty. Wiadomo, że kobiety wtedy chętniej na takie nowinki spojrzą, bardziej łaskawym wzrokiem, będą bardziej zainteresowane skorzystaniem z takiej promocji, ale jeżeli mamy ofertę, która bardziej pasuje, czy bardziej jest zbieżna z gustem mężczyzn, to również możemy liczyć na to, że zareagują bardzo proaktywnie po otrzymaniu S M S-a. W końcu o to każdemu marketerowi chodzi. Banki wykorzystują komunikację S M S dlatego, że jest ona niezawodna, jest ona skuteczna i dociera do użytkownika. A tam, gdzie chodzi o pieniądze, nie ma miejsca na, na systemy, na rozwiązania, które zawodzą, gdzie coś nie łączy, gdzie coś nie działa. Bo po prostu użytkownik banku, klient banku chce mieć dostęp do swoich pieniędzy. Jeżeli chce zrobić przelew, to chce mieć tego S M S-a w tej chwili, a nie za dzień, za dwa dni, za trzy dni, kiedy już po prostu zupełnie go to nie interesuje. Więc jeżeli banki wykorzystują komunikację S M S do potwierdzenia przelewów, to tylko pokazuje, jak szalenie skuteczna jest to komunikacja, jak, jak pewna jest to komunikacja. To jest najlepsza referencja, jaką sobie można wyobrazić. Przyszłość serwer S M S widzę piękną, dlatego że w, zainteresowanie klientów tego typu usługami rośnie. Coraz więcej firm zdaje sobie z tego sprawę, że nie cały świat oszalał na punkcie smartfonów. To nie jest tak, że wszyscy mamy już konto na Facebooku, że wszyscy już nie możemy bez tego żyć. Okej, to, to się dotyczy części osób, ale wciąż jeżeli nastawimy się na to, że marketingowo będziemy się skupiać wyłącznie na posiadaczach smartfonów, wyłącznie na posiadaczach kon-, smartfonów z odpaloną aplikacją Facebook, to skazujemy się niestety na straty, dlatego że wciąż nasi klienci, którzy mają w kieszeni po prostu komóreczkę z guziczkami, nie mają Facebooka i nie chcą mieć, są wciąż klientami, o których warto pamiętać i którzy wciąż mogą przyjść i coś kupić, mogą skorzystać z naszej usługi. Dlatego serwer S M S widzi ten rynek wciąż bardzo, bardzo w takich kolorowych barwach i planujemy kolejne ciekawe case'y, kolejne projekty z naszymi klientami.